Siemaneczko, z tej strony AgroMati, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmiku, jak widzicie, e, zaczynamy żniwa, e, bizon w akcji, zaczynamy sobie żniwa i widzicie, pierwsze pole. Tak więc tak, witam was, no, po troszeczkę przerwie z tą serią, niestety, no mówię, nawet nie ma czasu usiąść, po prostu pół godziny tą serię nagrać. Bo jak wiecie, mówię, reszta serii na kanale była nagrywana na zapas, ta niestety po prostu nie jest nagrywana na zapas, ponieważ no, ta seria musi być jakby na bieżąco, bo tu o informacje o kanale i o wszystkim. Jak widzicie, no ładne tekstury słomy i zbożem, jest fajnie, aż się chce kosić. No test naszego, no zabytku, można powiedzieć, naszego bizona, bo w stanie, no wiecie, strasznym, ale daje radę. Ogólnie sypie o, dość, dość dobrze. Zobaczymy, jak to będzie, ale mi się wydaje, że naprawdę no spoko plony. Zaczynamy sobie od pszenicy, bo chyba mamy wszystkie pola pszenicy, jak się nie mylę, albo jedno jęczmienia. No i co, poza odcineczkiem, co się zmieniło? No tak, e, burt do autosanki po prostu zro-, no, e, zrobiliśmy tak, że po prostu było do zboża, czyli dodało się burty. Oraz zasiałem łąkę, tą co po prostu w poprzednim odcinku tamto pole, e, kultywowaliśmy. To tam stwierdziłem zasiałem łąkę, że po prostu sobie rosła. Nie nagrywałem tego siewu, bo to zajęło około dwie minuty, więc mówię, po prostu, bo nie byłoby sensu tego nagrywać. No, po prostu chociaż będzie już ta łąka ogarnięta i wolno będzie już no, na kolejnym pokosie zresztą łąkę skosić. Znaczy jeszcze poza odcinkiem zrobię jedną na maszynki, a tak to nic. No dzisiaj zaczynamy od tych żniw. Myślę, że mówię, to w miarę to wyjdzie, bym bardzo chciał, żeby to jakoś wyszło. Tak się prezentuje nasz cały bizon. Ładne, ładne zdjęcie na tak wyjdzie, po prostu koło tych krzaków, więc dajemy radę. Dobra, lecimy, lecimy. Nie ma ciasiu. <laughs> Więc dajemy, dajemy czadu. No i co, jak wiecie, no jest szkoła. Ale jak widzicie na kanale są trzy filmy tygodniowo, tak, udaje się po prostu ogarnąć trzy filmy tygodniowo. Mam nadzieję, że cieszycie się. I też na przykład w tym tygodniu był każdy film z głosem zwanego Speed Gamesa, więc mówię, spoko, udało się to zrobić. Znaczy w tamtym tygodniu, bo w tym będziemy mieli raczej poniedziałek albo e, w środę, jeszcze nie wiem, coś z tych dwóch dni, zobaczymy. Nagrałem to odcinek w piątek, tamtego tygodnia jakby, ponieważ mówię, no po prostu no w tygodniu nie jak nagrać, mówię, to po prostu jest weekend po szkole, więc mówię, wolno sobie coś nagrać. No i co? No i dajmy radę na głównym kanale Zera, kto nie subskrybuje, to zapraszam, tam też film jednotygodniowy, no tutaj też daje się radę. No troszkę statystyki kiepskie, no ale cóż, dziękuję ogólnie za cztery tysiące subskrypcji na głównym kanale oraz tutaj za, no za dwieście tysięcy subskrypcji, bo naprawdę no motywuje to fajnie, fajnie tyle to się ten kanał rozwija, dziękuję. Więc mówię, no fajnie było, jakbyśmy tutaj, mówię, pod tym odcinkiem zostawili właśnie łapkę w górę, więc mówię, jakbyście mogli, to zapraszam do tego czynu. Nasza sześćdziesiątka stoi sobie z przyczepką, tak to wygląda. Łukasz też już pierwszy jakby urosła po przycięciu, już pierwszy po prostu, pierwsza faza urosła, spoko. Mamy sobie ogarniemy e, drugą poprzeczniaczkę, żeby po prostu jakoś to lepiej wyglądało. Będzie ładniej po prostu. <laughs> Lecimy. No na dzisiejszy odcinek sobie postawiłem cel skosić chyba, no może to pole to obok jeszcze, trzeba chociaż moje dwa pola mieć wykoszone. Bo było naprawdę bardzo miło.
No ale zobaczymy, czy się uda po prostu, no nie wiem, czy się uda, to nie zależy ode mnie. Będę takiej nadziei, że jednak się uda. No co, już będziemy mieć sto procent za te kilka procent. <laughs> Troszkę się zrymowało nam to, no i co? No też trochę się odzwyczaiłem, bo moim półtorej godziny, e, półtorej godziny, półtorej tygodnia nie nagrywałem z głosem. No i właśnie, będziemy się też wymienić mapę niestety. A to wygląda, że będziemy się po prostu wymienić mapę na inną. Bo by się no cały rządek nam się słoma nie pokazała, czy po prostu będzie jaka wielka jedna kupa słomy. No jest po prostu nierealne i brzydko wygląda. Dało może by się to naprawić, ale to po prostu trzeba było całą mapę zamieniać podstawy i po prostu to jest tyle roboty niepotrzebnej. Przy okazji pokażę, jak to widzicie, łąka już ładnie rośnie, pierwsza faza, no tak, no jak mówię na poznaniaka, po ziemniakach, no jak są jakieś ziemniaki, ale ładnie, jeśli nie ma co narzekać, więc spoko. No co? Lecimy do sześćdziesiąteczki. Ogólnie wyszła fajna mapa. Wyszła jakaś mapa golusiowa, ale ona też ma właśnie te, ten sam błąd, na niej też nie pogramy, niestety, no kurczę. Muszę jakąś fajną mapę znaleźć. No niestety ta mapa no nie jest zła, ale no niestety, jak widzicie, ma błędy, po prostu no, te błędy, no nie ukrywając, przeszkadzają, bardzo przeszkadzają, no w rozgrywce, bo po prostu, no, już wolałbym, na przykład, nie wiem, błąd, na przykład, nie wiem, jakieś białe budynki, na przykład bym sobie wymienił, ale no kurczę, no naprawiać to, to jednak po prostu troszkę ciężko. No ale cóż, no co, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Jakieś problemy z autosamką widzimy. Ciekawie. O, widzicie, no słoma, widzicie, patrzcie, jaka duża nam ta słoma wyskoczyła, no właśnie. No i no kurczę, no to jak była jakaś belka rozwalona. Ale no, no nieciekawie. No bardzo źle, nie podoba mi się to, no ale no cóż, no co zrobić, no niestety nic nie zrobimy. Widzicie, no za oknem, no kurczę, ja prawie zima, bo mówię, masakra teraz ta pogoda jest. Kurczę, wszyscy chorzy, bo ta pogoda strasznie gwałtownie się zmieniła. Po prostu mieliśmy fajne lato, to nagle mamy tak jedno, że chodzi kurka, no już kiepsko, wolamy po prostu jakby to się jakoś tak stopniami zachodziło, a nie taki bęc od razu, no ale cóż, no nic z tym nie zrobimy. Trzeba to przeżyć. No cóż, no taka akcja. No i wiecie, no, no kurczę, no z tą sumą jest straszny bug, no nie ma co ukrywać, jest to po prostu no brzydkie, no i raczej, no nie wiem. Mm, albo coś zrobimy jakieś prasowanie B R, chociaż no ciężko będzie jakoś fajnie spasować, to chyba nas nie zrobimy, po prostu my w kolejnym odcinku może to nie być tacy odcinka przez, nie wiem, dwa ty przez ten tydzień cały, ponieważ po prostu, no nie będę miał, jak to mówię, po prostu, no, nagrać, ponieważ moja etapa jest bardzo, bardzo zbagowana. Znaczy po prostu coś innego znaleźć. Co znajdę tam coś fajnego, ale raczej te wszystkie maszyny zostaną te same, no chyba zaczniemy, nie wiem, w ogóle nową rozgrywkę, ale kurczę, no tutaj fajne mody dobrane i fajne są, no ale zobaczymy, po prostu mówię, zobaczymy jak to wyjdzie. No i patrzcie, no i kurde, patrzcie. No i patrzcie, czy to ładnie wygląda?
Czy to ładnie wygląda, jak wiecie, jak, powie, jak wiecie, że nie. No i po prostu, aż jak to się widzi, moim zdaniem, aż się odechciewa. Po prostu aż się odechciewa grać. No bo jak to wygląda, jak ktoś jakiś, jakbym wszedł jakiś dinozaur nasrał nam kupę słomy, no, no bo inaczej można tego nie powiem powiedzieć. No i patrz, teraz skosić, to też ciężko jest, no i to brzydko wygląda. Nie ma co ukrywać. No tutaj jakoś to w miarę działa, mówię, z tamtej strony to masakra. Też nie będzie po prostu działało też zawalanie zboża w stodole, bo niby tam jest trigger, ale po prostu no nie wiem, czy ten trigger działa. Więc niestety. No i tak, ogólnie jak wiecie, no jest szkoła, nie ma czasu na live, z góry przepraszam, staram się mówię te piątki, czy chociaż ten stream był półtorej godziny około. Powiem tak, na tyle nauki, lekcje większość dnia do piętnastej, że po prostu nie mam czasu. Też jak widzicie, film z są najlepsze, po prostu nie mam ani czasu, ani, ani sobie znaleźć muzykę, ani po prostu mówię te cztery godzinki poświęcić sobie ładnie obrobić. W realu od dwóch tygodni też nic nagrałem. Mam nadzieję, w tym tygodniu zacznie się kiszonka. Tam gdzie się nagrywam, bo mówię, miała być w tym tamtym tygodniu, właśnie w piątek, co teraz nagrywam, ale się nie udało. Bo po prostu jest tyle, mówię, chętnych ludzi z usług na taką kiszonkę, że po prostu mówię, najpierw usługi, a potem u nas dopiero, no i mówię, no to jednak, no kurczę, nie ukrywając tego czasu, no te usługi idzie. Szczególnie naprawdę na kukurydzę, mówię, no po prostu oczekuję tego filmu z Rela z kukurydzy na głównym kanale, bo naprawdę siedziałem, zapraszam serdecznie już dzisiaj. Bo będzie fajnie, fajnie. A że to na pewno naprawię, ale to po prostu mówię, dużo roboty i kurczę, no, no nie opłaca się tak. Mówię, może jakaś le-, inna lepsza jest. Widzę jaką fajną, chyba wyszła nieckowo, czy jakoś tak możliwe, że tam się po prostu przeniosę z tym, ale zobaczymy, zobaczymy. Muszę to jednak spróbować, no nie ma co ukrywać. No chyba tutaj trzeba było kosić wszystko na, na sieczkę, no ale kurczę, no potrzebujemy jednak e, słomę, bo mamy te kilka krówek, no bo jeszcze nie mamy na po prostu, no potrzeb, bo to potrzebne nas, wiecie. Więc no, no trzeba było to zrobić, tak, no ale cóż, zobaczymy. No i patrzcie, no czy wy chcielibyście takie, o, tak, oglądać takie odcinki, że po prostu tak to pole wygląda? No mi się wydaje, że nie. Po prostu mówię, kończę na tym na pewno dzisiaj. Co w kolejnym odcinku, jak ja mówię, zobaczymy, postaram się coś fajnego ogarnąć. Dalej tytuł, tytuł tej serii dalej nie ma. <laughs> Ale to się wymyśli raczej, no i po prostu, mówię, tam mapę sprawdzę, czy wszystko działa, a nie jak na tej, po prostu mówię, to jest bez sensu, takie coś. Bo po prostu mi, mi to przeszkadza, on też naprawdę przeszkadza, no i co? No. Mapa była fajna, potem zastosowana naprawdę fajnie było, te, te maszynki, te pole dalej, no ale cóż, no co zrobić, jak nic nie zrobisz, tak? No niestety. Ja się tam wywali na taką wielką tą kupę tej słomy.
Aha, teraz w ogóle nie wywali. O Jezu, jak się wywali, to ona będzie taka wielka. Będą trzy pokosy w jednym, tam jest no, <laughs> będzie to kiepsko wyglądać, no ale cóż. No i ogólnie na kanale się nic się tego nie dzieje. Było dwa tysiące dwieście, dwieście subskrypcji, na głównym cztery tysiące. Czy będą jakieś specjale i tak dalej? Nie wiem, zobaczymy. Aha. A co z tamtą słomą? Bo tamta słoma nam zniknęła, to było co półtorej przejazdu, no nie wiem, no ale mniejsza. Czy będą jakieś specjale, zobaczymy, po prostu no nie mam czasu, żeby po prostu, nie wiem, przyjąć coś, coś ciekawego zrobić, a po prostu też nie mam pomysłu. Bo jednak, no kurczę, no nic takiego ciekawego nie ma, nie ukrywając. No co ja mogę wam zrobić, no nie wiem, z tej okazji, z tych subskrypcji, no nie wiem. Jakieś challenge, mówię, to nie jest taki kanał, challenge. No nie wiem, pomyślę, zobaczymy. Że na cztery tysiące by coś przydało się ogarnąć, miałem też wydać mapę pod koniec. Ale też pamiętam, miałem wydać mapę. Mapa miała być wydana, jak ktoś pamięta, pod koniec wakacji, niestety się nie da, ponieważ mapa ma dużo problemów, a nie chcę dać jakiegoś kolejnego badziewia w historii, więc po prostu wolę ją jakoś w miarę dopracować, a nie po prostu dać najgorszego bubla. Po prostu na razie też tego nie ma tego. No cóż, no zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. No i pierwsza przyczepa e, pełna, no przyczepkę mamy trochę małą, bo nie mam nastawek ani nic, trzeba by coś dokupić. No bo to na razie nie ma na to pieniędzy, zobaczymy. A zejdziemy stestować, czy po prostu działa to wysypywanie, zobaczymy. Jak to Rumu Games, chyba autor mapy zrobił. Ale to no na tych, na tych, wiecie, to mnie troszkę, ta światło chyba też wymieniłem, bo widzicie, ja mam tutaj światło po lewej, patrzę na to światło cały czas. Patrzę na to światło. Teraz nie znika, wtedy znikało. To nie chyba było nie tak, albo było na sześćdziesiąt, albo nie, kurczę, nie pamiętam. Ej, albo coś naprawiło, nie wiem, czy to, dobra, przepraszam, może mi się zawydawało. A wydaje mi się po prostu to światło po lewej, ten, ten migacz jakby, no, kurczę, nie działał, no ale mniejsza. Jeju, to trzeba uważać, bo to nie, nie jest wina tych dróg. Bo to jest wina jak sześćdziesiątki, albo i nie. Albo to autostrada też skacze, skacze, no niestety. Taka droga. Górka trzeba przyjrzeć troszkę tą sześćdziesiątką. To, to, jeżeli mamy jakiś błąd kamery, to kamera nam się przewraca, no zobaczymy, czy ją wymienimy, czy nie. Wiecie, Ursus został jeszcze, nic nie, nie robiliśmy Ursusem, ponieważ mówię, no nie, nie było czasu. Dobra, czy tu będzie się dało wysypać to? Właśnie, to mówię, pyta-, pytanie za sto punktów, jak nie, to no kiepsko. No ale cóż, zobaczymy. Jak to po prostu zrobione. Pszenica nie jest tu przyjmowana. No okej. Czyli już wiemy, jak zrobił to, jak zrobił to Rumo, czyli tutaj po prostu nie ma jakby e, silosa. Chociaż dziwne, kurczę, szkoda, no ale... No to cóż, będziemy po prostu wysypywali tak jak to... Czy wysypywali. E, będziemy wysypywali to tak. To w miarę jakoś realnie będzie, no źle to nie będzie wyglądało.
Wiecie, no źle to fajnie wygląda, taka tak obok. No może być. Więc nie ma co narzekać, nie jest źle. No mówię, ta kamera boli w tej sześćdziesiątce, trzeba wytrzymać, trzeba ogarnąć. Choć może sześćdziesiątka fajna, realna, ma biegi, to wszystko rusza się. No ale zobaczymy. No widzicie, ten dyszel to by się już pięć razy złamał, <laughs> bo tych podskokach, no ale dajemy radę. O, w sensie chyba tylko jedno pole zdążymy skosić, no bo jednak widzicie, no mamy już dwa odcinka, czy jednego pola skończyliśmy skosić, no zobaczymy, no niestety też tak bywa, takie życie mordy. Dobra, wszystko można stać w ledzie, na razie po prostu byłamy, lecimy do bliska. Byłem taki strasznie cichy moim zdaniem, mam jakieś dźwięki dziwne, no ale to już mniejsza o to. O, trzeba skosić, no i to, tak to jest nasz cel, o. Teraz znów chyba nie działa, no, fajnie. Eee, to po prostu mówię, to jest no niesamowicie, no wszystko wygląda, nie ma co ukrywać. Jakieś kosmici przylecieli w nocy i nam porwali słomę. <laughs> No i ogólnie tak, takie informacje jeszcze takich ogólnych, to tak, na kanale, jak będzie, na kanale dużo osób na live pyta, czy będzie gra z widzami. Powiem tak, gra z widzami się pojawi, ale po prostu jak będzie więcej czasu, to po prostu będzie wtedy, nie wiem, jakieś święta, albo coś w tym stylu, bo jak po prostu robimy live'a, no maksymalnie godzina, półtorej godziny, po prostu jest i mało osób, ma mało subskrypcji i po prostu jest mało, mało czasu live'a, po prostu by się to mijało z celem, wiecie? O co chodzi. A ogólnie coś za chwilę piję, ale po prostu jestem po live'ie. I po prostu mówię, gardło mnie boli, mówię, no nie chcę, żeby jakieś chrypki, tak po prostu mówię, wolę się napić od razu. Mam nadzieję, że to wybaczycie. No i sto procent, no i co teraz? Hmm. A lecimy do sześćdziesiąteczki. Ogólnie jakieś przeniesiemy się jakoś na mapę, po prostu mówię, postaram się tak samo zrobić te wszystkie maszyny i tak dalej, żeby wyglądało. No, no zobaczymy. No szkoda, bo to jednak, no kurczę, no fajnie to wygląda, nie powiedzmy, że nie. Ładnie to wychodzi, no ale cóż, no niestety. Jest, po prostu mówię, to nie ma sensu się z tym męczyć, bo to strasznie zbagowane znów mówię, po co? Po co się tym bawić i tak dalej, jak po prostu mówię, to jest jeden wielki bug. A wsypało się nam ładnie, wsypało się, lecimy dalej.
Ja sobie potem z silosem pokusiłem się po prostu tych chudów nie, e, nie, że tak tym, no niespecjalnie, wiecie, wychodzi na oklikać. Według mnie, kurczę, szkoda, że po prostu tam przyjść na o, nie wiem, może się tak po prostu mieć jakoś klawi, klawi, no w klawiszach farminga, bo to jednak denerwuje. I właśnie, to już powiedziałem o tych streamach gry z widzami, ale chciałem powrócić z z muzykę. Nie wiem kiedy, może dopiero na święta, jak będzie po prostu czas. Bo mówię, bardzo chciałem coś zmontować pod muzykę, jak ktoś pamięta na AgroMati, na tym starym kanale, montowałem to dużo pod muzykę, znaczy dużo pod muzykę, kilka film robiłem, po prostu wychodziło mi to, ale po prostu zawsze nie było jakoś tego chęci. No i to tak to wyszło. A po prostu jakieś chęci są, więc no mówię, zobaczymy. Bo kurczę, nie ukrywam, dzisiaj chciałbym powrócić, zobaczyć po prostu, mówię, jak po, mówię, no już po półtorej roku nie montowałem farminga pod muzykę, jak po prostu bym, mówię, jakbym w tym funkcjonował. No zobaczymy, może by to spoko nas wyszło, no mówię, pożyjemy, zobaczymy. Co mówię, ja może coś oczekiwać, ja raczej bym tak nagrane na multi, bo jak no na singlu, kurczę, z pracownikiem, to po prostu masakra. Chociaż mówię, musiał po prostu połączyć kierownicę i tak dalej, bo jednak no farming mm, pod muzyką musimy płynne ruchy. No mówię, na kierownicy trzeba było to zrobić, no zobaczymy. A zaczynamy. Kolejne pole już drugie. Jakie to było? To jest pszenica? To chyba nie jest pszenica, nie? Um, co? Tak, brama to już pomyl pola następnym razem, dziękuję. <laughs> Trochę pomyliłem mi się pola pomyliłem, przepraszam. No dobra, już lecimy, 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 dobra. I jęczmień tym razem, no okej, czy coś innego, dobra. Spoko. Ojej, ma to co zrobiłeś, właśnie widzę. <laughs> Coś zrobiłem dziwnego. A to cóż, dobra, już lecimy. Dajemy radę, nie ma ciasiu. <laughs> A właśnie po krótkim cięciu, ale to po prostu to pole jakoś dziwnie idzie w ogóle, jakby po prostu tak, tak to pole jest nasze, tam to już nie jest nasze, no. Po prostu musiałem tak to zrobić, z góry przepraszam. Ale ogarniemy to. Myślę, że dzisiaj skosiłem to pole do końca, to... No i to będzie tyle. O, no i to normalnie to słowa, zobaczymy jak będzie to dalej szło, bo fajnie byłoby tak samo całe, całe życie, jeśli było idealnie skoszone, ale zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra. I cyk. A sąsiadowi rzepak trzeba jechać. No oczywiście, że trzeba jechać mu rzepak. <laughs> No i dlaczego mi to nie skosiło tego? No właśnie, to jest dziwne. I skoro to pole jest na pewno już nasze. No i patrzcie, widzicie to?
Kurczę, jakby tu, nie wiem, to jest jakiś straszny bug z tym polem, naprawdę wiecie, no to jest kurczę masakra, więc mówię, i te pola są zbagowane, jakoś podzielone po więc mówię, no musimy z tą mapą skończyć, powtarzam się, no ale no trzeba, no bo po prostu no, to nie ma sensu tego. Zobaczymy. Dobra, mordy, to nie ma sensu, ja wam dziękuję za dzisiejszy odcineczek, kończymy z filem, a to po prostu miałem się z celem. Trochę dzisiaj odcinek, ee, kurwa, więc trzymajcie się do kolejnego odcinka, na razie. Cześć, no mówię, przepraszam, ale to nie jest moja wina. Na razie.